Hej kochani, witam się z wami w nowym vlogu. Jak widzicie, już mam piękne, świeże, nowe włosy. Byłam dzisiaj u fryzjera. Całe cztery <laughs> godziny nam to zajęło, ale myślę, że efekt jest przepiękny. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. Właśnie jedziemy z Michałem po kwiatki w końcu na balkon, ponieważ mam dzisiaj wolne. Specjalnie brałam pod fryzjera, ale też dlatego, że jest dzisiaj pierwszy dzień dziecka, więc mamy w planach odebrać Idulkę wcześniej ze żłobka, ogarnąć te kwiatki na balkonie, muszę przesadzić monsterę dzisiaj, więc taki dzień wolny, że cały czas coś, więc lecimy, więc lecimy po kwiatuszki piękne.
Czy to będzie te winogrono?
Właśnie kupiliśmy z Michałem kwiatki na balkon, więc mam nadzieję, że tym razem będę lepszą ogrodniczką, <laughs> lepszym ogrodnikiem i będę je podlewać codziennie i mi nie uschną po tygodniu, bo naprawdę wydaliśmy trochę pieniędzy, więc szkoda by było. Kupiliśmy pięknie surfinię, kupiliśmy zioła, coś jeszcze kupiliśmy? Misiek?
Nie.
Nie. Więc zaraz będziemy razem sadzić.
Sporo surfingu po prostu.
Sporo surfinii, tak. Więc zaraz będziemy razem sadzić, moi drodzy, kwiatki na balkonie.
Może nie uschną tym razem.
<laughs> Może nie. Przychodzę do Was z zakupami, zakupami z Dealza. Kupiłam z Wieledy, yy, to dla Stasia jest. To jest do mopa, bo nam się gdzieś, nie wiem, po praniu wcięło. W Dealzie kupiłam dla Staśka jakieś rzeczy, ucho wołowe i jeszcze kość. Ucho wołowe, kość i jakieś takie markizy. Chcesz to? Tak, to siad i czekaj. No, ładnie czekaj. Kupiłam z mikrofibry ścierkę, bo gdzieś mi też wcięło. To, to nie. Do testów takie dziewięćdziesiąt dziewięć procent chusteczki. Kredę za piątaka.
Tata to, mama to.
Tak, już pokazuję. E, na mafinki, bo też nie mam, brakowało mi. I z Pepco bodziaki na krótki rękaw. E, te kosztowały dwadzieścia pięć złotych i tutaj dwie sztuki, taka i taka beżowa. Tutaj takie bodziaki.
Tata, mama.
Tak, a to taki zestaw i różowe też kosztowało dwadzieścia pięć złotych i taki zestaw. Pięknie prezentuje. A odwrócisz? Odwróć. Mhm, tak, taki piękny zestaw. Jeszcze gdzieś spineczki dla Idy kupiłam, ale nie wiem gdzie są. A są. Zobacz, Ida, jeszcze to. Spineczki dla ciebie. Do włosków.
Brawo!
Wow! <laughs> Tak się cieszysz? Łowisz ryby? Mm. <laughs> Aktualnie e, jestem w trakcie przygotowywania do wyjazdu. Wykąpałam się, Ida z Michałem jest na placu zabaw. Ja nas spakowałam. Jadę sama z Iduśką i ze Staśkiem na cztery dni do rodziców. Jest też tam Ewunia moja e, i nagramy dla Was Q and A, o którym pisałam na Instagramie. Za chwilkę muszę rozczesać te włosy, a będzie ciężko, bo mało odżywki miałam. E, no i tak, proszę bardzo, tu już spakowane nocnik, bo jesteśmy już w trakcie odpieluchowywania, powiedzmy przy końcówce. I walizka, część Idy i część moja. Zabieram ze sobą laptopa, żeby mogła montować. I zabieram ze sobą CookGo! Uhu! CookGo opowiem Wam w dalszej części filmu nieco więcej. Zabiorę Was też na gotowanie. E, więc szybko idę rozczesać włoski i jedziemy. Nie mogę się doczekać. Stęskniłam się już za rodzicami, mimo że ich niedawno e, widziałam w sumie. Dobra, włoski już wysuszyłam. Jeszcze trochę mam mokre, ale już mi doschną.
Nie, nie miesz... Nie, nie, nie miesza... Nie, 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 nie.
Spakowaliśmy. Nie, Iduśka, nie mieszaj tam.
Nie, to się musi smażyć.
E, spakowałam rzeczy też, które zabieram ze sobą. Tu jeszcze Michał winogrono.
To się musi smażyć.
Aktualnie robimy placuszki z cukinii. Placuszki z cukinii będziesz jadła? Nie, Iduśka, nie.
Nie, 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 nie.
Placuszki z cukinii Iduśka będzie jadła przed drogą. Nie, misiu. I ruszamy w drogę. Zobacz, no to jest uparty osioł. Za chwilkę pewnie będę, będziecie pytać mnie, jak robię te placki z cukinii. Pół cukinii, dwa jajka, cztery łyżki mąki, jakiej tam chcecie, ja daję kukurydzianą, czosnek granulowany, pieprz i sól, olej i smażymy. I wychodzą naprawdę przepyszne i Duśka się nimi zazwyczaj zajada. Mmm, dobre, co? Powiedz dobre.
Papie.
Mm. Jedz, jedz, bo jedziemy. Gdzie jedziemy?
Ta. Ciocia.
Do cioci. I kto tam?
Sisi.
Sisi. I kto jeszcze? Ba.
Baba.
Idzia.
Ciacia.
Tak, Ida. Jedziemy. Ready to go. Outfit na drogę. Mam nowe body z Zary. Bardzo, bardzo ładne. E, już Michał zaniósł wszystkie rzeczy do autka, więc Ida kończy jeść. Niestety pogardziła plackami. Myślałam, że je zje, ale zjadła pół, więc ja zjadłam resztę. E, I jedziemy, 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 jedziemy.
Tak, żeby się nam mąka nie narozsypywała, wiesz? Uuu. Dobre naleśniczki babcia zrobiła. Mm.
O, chyba ten lepszy, co?
No to, bo tak mi się wydaje, że zawsze wolałaś po tej stronie siedzieć.
Może ja wam będę pytania zadawał za kamery i wszyscy będą...
Dobra, no.
No dawaj, Werusia, ja wam będę zadawał pytania. Nie, chciałbym was na chwilkę po... Jaka ty ładna jesteś, Ewuniu.
To słuchać?
Bo Very Fluidu użyłam.
Pierdziele.
Ładniejszy, nie?
No ładna jesteś, no.
Niż ten mój. I Wera zawsze tak gada i ja się zawstydzam i już nie boję się.
I Ewa tak.
Ty chodź ze mną będziesz.
Hej kochani! <laughs> Witamy Was w najnowszym Q and A. Ze mną jest <laughs> Ewuśka. Wrzucę Wam na dole link do naszego ostatniego Q and A, kiedy miałyśmy, Ewa miała chyba szesnaście lat, a ja dziewiętnaście. I od tego czasu dosyć dużo,
Nie, ty idź stąd.
No dobra, no.
wiele się zmieniło. Na Instagramie wrzuciłam Wam okienko, gdzie mogłyście, mogliście zadawać nam pytania i pojawiło się parę. <laughs> Jest! Cześć Ewa, masz śliczną córeczkę. Możesz opowiedzieć o swoim porodzie?
A dziękuję. <laughs> Mój poród zaczął się siódmego kwietnia. siódmego kwietnia, ósmego kwietnia miałam zgłosić się do instytutu na wywołanie porodu z powodu nadciśnienia ciążowego. W piątek miałam czas na to, żeby się ogarnąć, wszystko ze sobą zrobić, bo wiedziałam, że, że i tak idę do szpitala i tak. No i co? W piątek około dwudziestej trzeciej dostałam pierwszych skurczy. I tak się zastanawiałam, czy to są znowu te przepowiadające, bo już jakby dużo wcześniej miałam te przepowiadające. No ale Kuba odpalił mi aplikację, okazało się, że są co pięć minut te skurcze. Stwierdziłam, że jeszcze pójdę się wykąpać, bo pewnie mam dużo czasu, zanim to wszystko się zacznie, ale no te skurcze już były coraz częstsze. Jeszcze zadzwoniłam do Werusi, czy, czy to na pewno jest to, bo stwierdziłam, że jeszcze idę się przespać, bo, bo no, że jeszcze mam strasznie dużo czasu.
Musię się upewnić.
Ale jak się okazało, te o dwudziestej trzeciej e, zaczęły się pierwsze skurcze, a o drugiej trzydzieści już urodziłam malutką i poród miałam naprawdę cudowny. Trafiła mi się położna Karolina Święto, Świętochowska, jeżeli dobrze pamiętam nazwisko, e, akurat na dyżurze i bardzo, bardzo mi tak fajnie poprowadziła ten poród. E, w różnych pozycjach próbowałyśmy. E, Próbowałyśmy w różnych pozycjach, ale udało się tak na, że tak powiem, na kucajka. No i szybko wyszła Majeczka. No od dwudziestej trzeciej, czyli od pierwszego skurczu, skurczu druga trzydzieści jeden, Maja już była na świecie, więc poród miałam naprawdę tak idealny.
Ekspresowy poród.
Myślę, że bez znieczulenia też dałabym radę, ale po porodzie z Kają stwierdziłam, że jednak chcę mieć to znieczulenie. Karolina mnie namawiała, żebym Jednak, jednak nie korzystała, bo szybciej urodzę, bo powiedziała, że urodziłabym w przeciągu dziesięciu do piętnastu minut, a przez to, że, że ja jednak nalegałam, to czekałyśmy, aż przyjdzie anestezjolog, zanim się wkuje, zanim wszystko, ale to i tak pamiętam, jak Karolina spojrzała na zegarek i była godzina druga i mówi, że najpóźniej do trzeciej urodzę. No i druga trzydzieści urodziłam, druga trzydzieści jeden, więc poród miałam naprawdę, gdyby każda kobieta miała taki poród jak ja, to myślę, że o wiele szybciej decydowałaby się na kolejne dziecko, no bo by się nie bała przede wszystkim.
Jak Ewusia sobie radzi z maluszkiem i czy jesteś chrzestną? Nie jestem. Wiecie co, jak do tego doszło, to ja nie wiem.
U nas w kolejce wyszło, że u mnie chrzestną będzie Ania, więc Ania będzie, Ania będzie chrzestną Majci.
Ania. My tak idziemy siostrzane, każda już.
A jak sobie radzę?
A jak sobie radzisz?
No myślę, że, że bardzo dobrze, a Maja jest bardzo naprawdę takim pogodnym, uśmiechniętym dzieciątkiem, prawie w ogóle nie płacze, ja mogę zrobić przy niej naprawdę wszystko, jest tak spokojna.
To jest anioł. W porównaniu do Idy to
No, teraz też jak nagrywamy, to sobie śpiocha, a nawet jak, jak wstanie, to będzie sobie leżała, będzie pojękiwała, ale nie będzie się jakoś domagała mojej obecności mocno.
śpi. W kolejne pytanie jeszcze w, jakby w temacie dzieci. Planujecie drugie dziecko? Nie wiem, czy to było chyba do nas po prostu.
No ja bym chciała, ale to myślę, że czas zweryfikuje.
Ja na chwilę obecną nie, <laughs> ale może, może za jakiś czas mi się pojawi instynkt ponowny i, i będę chciała. Na chwilę obecną nie wyobrażam sobie mieć aktualnie drugiego dziecka.
Mi też jest na razie dobrze tylko z Majeczką, ale no zobaczymy. Na pewno chciałabym, żeby Maja miała rodzeństwo.
Dobra. Czy któraś z Was była kiedykolwiek zła na drugą o partnera <laughs> obecnego lub byłego?
<laughs> Ja nie.
Ja tak. <laughs> Bo ja, e, Ewy Kuba przyjaźnił się z moim byłym chłopakiem. E, my tak poznaliśmy Ewę i Kubę na moich urodzinach którychś, tam lata temu. I ja się średnio lubiłam z Kubą, w sensie ja go nie lubiłam, bo wiedziałam, jakim jest gagatkiem. I jak się dowiedziałam, że Ewa z nim zaczęła być, to, to było dla mnie takie, o nie, dlaczego oni są ze sobą? I tak jeszcze tak z rok, nie? To trochę, trochę się przeciągało.
Mhm. No teraz jest super.
No teraz jest ekstra. Kubuś też się bardzo zmienił, więc...
Kubuś też jest przecież chrzestnym Idusi.
Iduśki. Komar, komar. Więc yy, tak.
A ja nie.
Ty nie byłaś, no?
Ja chyba zła kiedykolwiek.
Czasem na pewno.
Nie, raczej nie.
Nie no. Czasem może się wkurzasz na Michała na jakieś tam głupotki, ale...
A no tak.
Może trochę niewygodne, <laughs> niewygodne, ale pytanie bez tabu. Jak to jest patrzeć na szczupłą siostrę? Czy Ewo czujesz zazdrość, gdy faceci oglądają się za Weroniką?
Ogromną.
<laughs>
Yy, nie, No nie, nie, że jakoś czuję się zazdrosna, ale ja uważam, że Weronika super wygląda i Weronika zawsze miała powodzenie u facetów, to nie, nie jest jakąś tam...
No ty się czujesz dobrze sama ze sobą, więc to jest też...
E, no to zawsze tak było, że jak chodziłyśmy wszystkie na imprezy, to Werusia była zawsze, e, że tak powiem, brzydko wyrywana, bo jest naprawdę piękną kobietą, ale e, czy czuję się zazdrosna? Nie.
Bo ty jesteś... Lubisz siebie jakby.
Nie, jakoś tak, nie, że bardzo siebie lubię, bo bym chciała schudnąć też i wszystko, ale jakoś tak nie mam tak, że jestem zazdrosna o Weronikę.
No ale nie masz takich...
Czasami jak byłyśmy może młodsze, to może yy, wszystkie zazdrościłyśmy Weronice, że zawsze ktoś się tam wokół niej kręci, ale tak to nie, myślę.
Chciałyście z Kaśką pocharytać <laughs> młotkę.
<laughs> Ale to się śmiałyśmy.
Nie no, wiem przecież. O. Czy któraś z was żałuje, że przespała się z jakimś facetem lub była z nim?
Nie, ja to nie, nie ten.
<laughs> No ja wiem, że ty nie. Ja czy że też nie żałuję, no bo z każdym tym facetem byłam w związku. A czy żałuję, że byłam z nim? Też nie, bo każdy związek mnie czegoś nauczył, dał mi jakąś lekcję. E, ja byłam tylko w trzech poważnych związkach, tylko i aż, więc nie żałuję. Co tam? Czy któraś z was, dziewczyny, fantazjowała o partnerze drugiej? Nie.
Nie. Myślę, że z Weroniką mamy zupełnie inne gusta i nigdy na pewno się tak nie zdarzyło.
<laughs> Gusta. No nie. Ewa, pytanie do ciebie. Czy uważasz, że... <laughs> Czy uważasz, że Weronika się lekko sprzedaje, pokazuje w końcu swoje życie na YouTubie, rodzinę oraz ma współpracę reklamowe, więc robi trochę z siebie tak zwany słup? Co uważasz?
Nie, ja uważam, że Weronika się nie sprzedaje i ostatnio jej powiedziałam, że mega jej zazdroszczę tego, że ma tyle filmików, na przykład z Idą, z ciążą, z Idy, Idy jak była w ciąży, bo ja w ogóle nie mam filmików, też ze względu na naszą jakąś tam sytuację i z Mają. Mam tak mało filmików w ciąży, a wiem, że Werka, nawet ja wracam do jej filmików co chwilę i je oglądam, bo też chciałabym mieć na pewno taką pamiątkę, a czy jest słupem?
Słupem. Ja bym bardzo chciała być słupem, <laughs> naprawdę.
Nie, Werka, Werka też przyjmuje takie współprace od firm, które naprawdę są fajne.
Ale ja też nie miałam dużo propozycji współprac.
No właśnie.
Ile ja miałam? Wiecie, ja miałam cztery płatne współprace. Cztery.
Ja myślę, że sprzedawać, sprzedajna to jest raczej taka osoba, która już bierze każdą współpracę, nie patrząc nawet, co to jest w ogóle.
No to co to jest? Na... Co to jest? Ale też no, ja jestem za małym kanałem, żeby mieć jakoś dużo współprac, a chciałabym ich mieć. Chciałabym je mieć, oczywiście, bo to jest, wiecie, fajnie zarabiać na swojej pasji i hobby, no a w moim przypadku to tak jest średnio niestety. I zostały nam dwa takie trudne pytania.
Wspomniałeś, że jesteś D D A, mama czy tata? Tata. Problem alkoholowy, ale na szczęście jest to już dawno za nami. Ale tak, yy, my jesteśmy D D A. W sensie ja jestem, ty też trochę jesteś, no wszystkie jesteśmy.
Może ja trochę mniej, ale też jak Werka mi zaczęła tłumaczyć, jakie tam rzeczy wynikają na przykład z tego D D A, no to widzę, że na przykład mam jakieś tam problemy z tym.
To tak jakoś nie wiem dlaczego. Mhm. Ale ja nie wiem, ale ja nie wiem czemu, ja mam wrażenie, że ja mam tak najmocniej z was wszystkich. Nie wiem o co chodzi, nie wiem dlaczego tak jest.
Nie wiem. Ja też mm, mało się, że tak powiem, trochę na to napatrzyłam, jak już z tatą było, był taki zły moment, bo dziewczyny mi nie pozwalały też na to y, też patrzeć, pamiętasz?
No tak, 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 no.
No.
Macie żal do mamy, że nie było jej przy was, jak byłyście małe? Czy żal? Raczej nie. Ja bym tak...
My patrzymy na to, że my jak teraz mamy swoje dzieci, to w życiu byśmy ich nie zostawiły.
Nie, nie wyobrażam sobie zostawić małego dziecka.
Ja miałam trzy latka, jak mama wyjechała, a Werka była pięć, pięć, sześć.
No pięć miałam.
Ale myślę, że też sytuacja mamy zmusiła i mama...
Sama nie, jakby gdyby nie dana sytuacja i to, co się działo.
To myślę, że też w życiu by nie podjęła takiej decyzji, żeby zostawić nas, jak byłyśmy malutkie.
Więc ja jako tako żalu nie mam.
Ja też nie.
Oczywiście to jest przykre, że wychowywałyśmy się bez mamy.
Jak później patrzymy na jakieś tam sytuacje, że ja pamiętam, e, nawet jak w podstawówce był Dzień Matki, to nasz tato jako jedyny zawsze siedział.
No, wiecie, były mamy i tata.
I to było takie przykre, że, że nie ma tej mamy w jakichś tam takich y, sytuacjach, gdzie byłaby potrzebna, ale czy żal jako taki, to ja nie mam na pewno.
No. W sytuacjach. Znaczy, ja bardziej tak jakby to ona musiała to zrobić i my to wiemy o tym, że nie było wyjścia w tamtej sytuacji. Em, ale no, jasne, jak ja teraz tak patrzę z, z, jako dorosła kobieta już na pewne sytuacje, to wiesz, my nie miałyśmy, nie wiem, robionych kanapek do szkoły, wiesz, takich, takich pierdół, które inne dzieci miały, my tego nie miałyśmy, ale
Mhm. Albo na wywiadówki też y, mama nie, nigdy nie poszła. To takie
to są takie, wiecie, rzeczy, ale nie nazwałabym tego jakimś żalem.
takim bezpośrednim, że, że mamy do mamy żal, tylko raczej jest nam przykro, że mamy nie było w jakichś tam sytuacjach.
Pro- tak. Nie. Dobra, i ostatnie pytanie nam zostało, takie proste. Jakie na chwilę obecną mamy marzenia?
Mm.
Jakie masz marzenia, Ewunia?
Ja mam przede wszystkim, żeby Majeczka była zdrowa, żeby moja cała rodzina była zdrowa, bo, bo myślę, że wszystko to, co jakieś tam rzeczy materialne, nie mam takich materialnych, w ogóle nie mam materialnych marzeń.
Nie masz materialnych marzeń?
Jedynym moim marzeniem jest to, żeby wszyscy wokół mnie byli zdrowi i nikt nie miał takich właśnie e, problemów, żeby nic się nie działo, bo to jest dla mnie teraz najważniejsze, naprawdę.
Mhm. Znaczy ja, ja też, no to oczywiście to jest takie najważniejsze, bez tego się nie da. Mam, mam jakieś takie swoje marzenia dotyczące tego swojego samorozwoju, e, kanału, moich social mediów i tak dalej. I tu mam pewne takie marzenia, cele, które chciałabym realizować cały czas, E, poza oczywiście tym, co przed chwilką powiedziałaś. Mam takie jedno marzenie, ale nie chciałabym o nim mówić głośno, bo jak to mówią, e, ostatnio bardzo dużo się naczytałam o tym e, evil eye, czyli o tej zazdrości. Niby komuś nie zazdrościmy, ale jednak zazdrościmy, więc lepiej o tych swoich takich e, planach nie mówić,
Ja też wolę, y, wolę zatrzymać coś w sobie, jak dopiero mi się uda, to, to wtedy o tym mówię.
to wtedy o tym powiemy. Bo y, mam takie, odnoszę czasami wrażenie, że właśnie jak o czymś powiem na kanale, to za chwilkę mi się coś sypie albo coś, więc y, akurat zaczynam uczyć się tego, żeby trochę trzymać język za zębami, bo ja jestem straszna papla, co w sercu to i tak wszystko powiem. I w pracy mam tak samo i też gryzę się często w język, że po co ja coś powiedziałam. I w życiu takim prywatnym, że takie prywatne swoje rzeczy mówię za dużo, za często, więc trochę o tak robię. No i tyle, kochani. Mało tych pytań było, ale w sumie może to i dobrze, nie zanudzimy Was tym sposobem. Jeżeli macie jakieś pytania jeszcze, to dawajcie znać, albo odpowiemy Wam w komentarzach, albo po prostu, bo już Majeczka też płacze, zaraz idę też w sanie, e, albo odpowiemy Wam w komentarzach, albo nagramy kolejny Q and A, jeżeli takie się pytania pojawią. Tak?
Buziaki.
Jaka piękna. O, tatuś krzyczy obiad, że jest z tyłu. Idziemy na obiad, idziemy jeść. O, się bekło.
O, to dlatego chciałam płakać, powiedz tak.
No właśnie, teraz już jest dobrze, nie? No pewnie.
Mm.
Idziemy na obiad aktualnie, a jeszcze wam powiem, że o, tu jest mój szwagier, taki fajny, a nie nagrywam cię, a co machasz?
No to po co mi bra? Hej.
<laughs> e, idę wam, idę zrobić obiad, w sensie pomóc mamusi robić obiad. Idę, gdzie my dzisiaj jedziemy? Do zoo? I co tam będzie?
Kuku.
Kto tam będą?
Mam kuku.
Tak, masz kuku tutaj, no. A kto będzie w zoo?
Wow.
Tak, i kto jeszcze? No, a tygrys będzie?
Da.
A powiedz tygrys.
Ciciś.
A powiedz lew. Pięknie. Dzień dobry w niedzielę, moi drodzy. Ja właśnie robię śniadanko. Na śniadanko robię pancake'i z kefirem. A, przepraszam, jestem taka jakaś dzisiaj nieogarnięta. Eee, jedziemy dzisiaj do zoo z sąsiadami. Więc mamy jakieś tam plany na dzisiejszy dzień. Jedziemy komunikacją, bo mamy jedną eskę pod same, samo zoo. Więc fajnie, zbieramy się dosyć wcześnie, o dziesiątej. Tak właśnie do dwunastej tam pewnie posiedzimy i wrócimy na drzemkę dziewczyn, więc myślę, że spoczko. Eee, no i to mamy dzisiaj w planach. Muszę jakieś pomyśleć, co dzisiaj zrobić na obiad. Ale to jest dobra myśl, bo <laughs> dostałam przecież od CookGo książkę z przepisami, więc zaraz sobie zajrzę i zobaczę, co dzisiaj mogę zrobić na obiad pysznego.
Hello, witam Was w mojej kuchni. E, dzisiaj byliśmy bardzo, bardzo długo w zoo, a później byliśmy na obiedzie w Boska Włoska na e, Pradze. Bardzo polecam Wam to miejsce, jest naprawdę tam ekstra. Mm, I Luśka właśnie, znaczy nie właśnie, z jakieś dwadzieścia minut temu już zasnęła. Ja sobie przygotowywałam tam różne materiały pod swoje social media. Michał ją wykąpał i uspał na moje e, ogromne szczęście. Natomiast ja muszę zabrać się za kolację. Rozmroziłam sobie kurczaka e, i robię sobie posiłek na jutro, żeby jutro rano nie wstawać i żeby tego nie robić, bo jestem na maksa zmęczona, więc chcę to mieć po prostu z głowy. A w związku z tym przychodzę do Was z nowością. Już Wam pokazuję, co mam nowego. Tadam! To jest nowość w naszej kuchni. Mam go zapakowanego, bo jak widzieliście, wrzucałam Wam tam wcześniej relacje z domu moich rodziców i tam nim gotowałam, więc rozpakowuję go już, bo muszę przygotować przecież posiłek na jutro. Już od, już myślę od pół roku, jak, no jakoś tak, wrzucam Wam prawie w każdym vlogu, w każdej relacji i w każdym, w każdej rolce, którą <laughs> mam e, taką vlogową o jedzeniu. Wrzucam Wam BlendyGo, ponieważ to jest mój ulubiony produkt ostatnich czasów. Używam go paręnaście razy w tygodniu, no niezliczoną ilość razy, a ładuję go bardzo, bardzo rzadko. I marka BlendyGo wypuściła właśnie nowy produkt, jakim jest cookgo. Ja tutaj mam dwie wymienne płyty, które są w zestawie i razem z cookgo dostałam książkę z przepisami i zaraz właśnie coś sobie będę pysznego robić. Jeszcze sama nie wiem co. cookgo to kompaktowe i banalnie proste urządzenie. Jak widzicie, ono dopasuje się do każdej kuchni. Ja mam malusieńką kuchnię, a sobie go tutaj ustawiam i smażę. Mam tą przyjemność, że testuję go od ponad miesiąca i wspaniale mi się sprawdza w kuchni. Sobie na nim grilluję, e, duszę, piekę, placuszki i różne przepyszności. CookGo posiada intuicyjny panel, e, dzięki któremu możecie ustawić sobie moc i timer. E, ma pięć poziomów mocy, no i timer używacie chyba na trzy godziny maksymalnie można go sobie ustawić. Ja tak zazwyczaj robię maksymalnie chyba trzydzieści czy czterdzieści minut mi się tutaj dusiło, dusił posiłek, natomiast mm, zazwyczaj bardzo szybko piekę sobie tutaj kurczaczka albo placuszki. Wiecie, to dosłownie jest chwila i danie jest gotowe. Tak jak mogliście zauważyć, bez problemu możecie go zabrać w podróż, na zewnątrz. Jakbym miała ochotę na grilla, to sobie któregoś dnia go wystawię i zrobię sobie grilla na balkonie. Albo tak jak widzieliście, zabrałam go do rodziców. Płyty, które są dołączone w zestawie, są z aluminium Nie przywiera, bez problemu jakby wyczyścicie to urządzenie, a to jest ważne, że wiecie, że mycie tego jest, tak jak w przypadku BlendyGo, bardzo, bardzo proste, szybkie, nie trzeba wycierać, docierać, skrobać, więc to jest naprawdę ważne. I moi drodzy, kochani, z moim kodem Weronika sto macie minus sto złotych na CookGo. Kod natomiast jest ograniczony ilościowo i jest do wyczerpania zapasów, więc wejdźcie teraz szybciutko na stronę i zamówcie sobie ten produkt. Nie ma co czekać, bo naprawdę jest wspaniały i wyjątkowy, tak jak BlendyGo, tak z całym sercem polecam Wam także CookGo do gotowania przepysznych, redukcyjnych, zdrowych posiłków w swojej kuchni. Obiad, kochani, na jutro gotowy, to znaczy kończy się, kończy się, tu nagrywam jeszcze roleczkę. Niecałe piętnaście minut i gotowe. Naprawdę można sobie przygotowywać szybciutko, prosto i przede wszystkim pysznie, bo to jest najważniejsze. Musi być pyszne, bez tego żadne odchudzanie, redukcja, nic nam nie wyjdzie. Tymczasem ja uciekam już spać, mam strasznie słabe światło i mam nadzieję, że vlog Wam się podobał i widzimy się już niebawem. Buziaki, do zobaczenia, pa!